Z Ewangelii według świętego Jana. Jest ponadto wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, jakie trzeba by napisać. Oto zakończenie Ewangelii, którym Jan otwiera nam perspektywę wieczności. Całą wieczność będziemy mieli na poznawanie krok po kroku, myśl po myśli, dzień po dniu, sekunda po sekundzie życia Jezusa Chrystusa, zachwycanie się, rozkoszowanie się, karmienie się tym wszystkim, czego nie pomieściły księgi Ewangelii, a co pomieści wieczność i co pewnego dnia pomieszczą nasze serca. Do zobaczenia jutro.